Rocket League. Mogłoby się wydawać, że gra martwa w Polsce, gdzie nic nowego się nie dzieje. I tak, jest to prawda. Ale pewien ciekawy człowiek pod nickiem fatalairroll wpadł na genialny pomysł, aby zaprosić 8 twórców i zorganizować turniej streamerów. I teraz pewnie zadasz sobie na początku pytanie, kto tam niby grał, jak w Rocketa w Polsce streamuje przecież 5 osób? No właśnie. I tutaj było trzeba sięgnąć głębiej po tą odpowiedź. Nie no panowie, mieliście się ładnie ustawić do tej wstawki. Ruchy, ruchy! Draxu, przyspiesz, bo nie mamy czasu. Szybciej, szybciej, szybciej! No, w końcu nam się udało. Także w grupie ostatecznie 7 streamerów znaleźli się Lewy Master, czyli całkiem nowy twórca, który zaczyna powoli rosnąć, jeżeli chodzi o polskiego Rocketa. Draxu, człowiek, którego możecie kojarzyć z TikToka, bo tam właśnie streamuje i dzieli się contentem. Bartonix, co tu więcej o nim gadać, sami musicie go poznać. Kacper, osoba, bez której Bruz by nie istniał na polskim Twitchu. Edek, drugi największy twórca tuż po Bruzie, Punchies, gość co zrobił poradnik na totalnie wszystkie mechaniki i każdą inną sytuację oraz ja. Jest jeszcze gorzej! Ała! Ósmym streamerem miał być Hipcio, ale ten niestety został pokonany przez sprawdzian w szkole i nie mógł się pojawić na turnieju, także szkoda. Format turnieju miał polegać na tym, że każdy streamer dostawał jednego teammate'a do drużyny i jednego rezerwowego. Nasi kompanii byli dobierani drogą losowania, idąc zasadą, że im wyższa ranga streamera, tym niższa ranga widza. W taki sposób do drużyny lewego zawitał Deksiak i Mikbea, u Draxa Amek i Decha, Bartonix dostał Recebę i Pingwinka, Punchies, WXTR-a i Maxia, ja zagrałem z Dixonem i Kubą, X-Kacper z OG Kubusiem i Tequilą, a Edek z Riefikiem i Ranwisem. Naszymi pierwszymi przeciwnikami byli X-Kacper i OG Kubuś w formacie BO3, a oto jak poszła nam cała seria. Dawaj, do pomarańczowych lecimy. W porównaniu do drużyny Kacpra na papierze byliśmy nieco lepsi, ponieważ rozłożenie rang w naszych drużynach to było ja z GC2 i Xon z C3, a Kacper również z GC2, ale Kubuś już z C1. Chociaż Kacper miał nad nami przewagę w postaci doświadczenia z rankedów na wyższym poziomie, co z początku spowodowało u nas to, że się gubiliśmy w meczu, tracąc zbędne bramki.
No to... Nie mam.
Przez to straciliśmy pierwszą bramkę. Kurde.
O, dobra.
Ajajaj.
My bad.
Nie, ja to kompletnie źle zrobiłem. Druga poszła tylko i wyłącznie przez moje dwa backflipy w bramce. A.
Kurwa, nie zdążyłem.
<laughs> Unlucky. Super mam.
Ale laga miałem.
<laughs> Trzeci stracony gol sprawił, że przynajmniej ja straciłem już nadzieję na wygranie pierwszej gry, ale nie pozostało nam nic innego niż granie dalej. Po 2 minutach meczu przegrywaliśmy już 0-4 i jedynie co nam zostało, to czekanie na cud, który faktycznie przyszedł. W końcu w połowie meczu strzeliliśmy pierwszą bramkę, zostały nam jeszcze 3. Nasz drugi gol padł z bardzo fajnego podania od Dixona, dając nam z powrotem nadzieję na wygraną, lecz czasu na to było coraz mniej. W tamtym momencie nabrałem pewności siebie i zacząłem challenge'ować dosyć dziwne piłki. Na flipa. O kurde! Dobi!
Dwa.
Dawaj, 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 dobi! Ciebie tam nie ma! Ajajaj!
Myślałem, że się to ten...
Chyba gol. Tak jest.
Kurwa, nice. Się nie spodziewałem, że to nie wleci, nie?
I w taki sposób z wyniku 0-4 w 2 minuty zrobiliśmy 4-4. I nie musieliśmy też długo czekać na moment, gdy zaczęliśmy w tym meczu prowadzić. To jest backboard. Bumpuję go. Daj. Dawaj!
Jest in.
Nice!
Dobra, 50.
Dobrze! Ostatecznie zaliczyliśmy prawdopodobnie najlepszy comeback w turnieju i z naprawionymi moralami weszliśmy w drugą grę.
A, dobra.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra.
Gdzie było widać, że Kasper i Kubuś mieli mniej miejsca na boisku i to my zaczęliśmy dyktować tempo.
Dobra, nice.
Lecz to nie zmieniło faktu, że dalej pojawiały się drobne błędy. Do ciebie. Zostaw, zostaw. A, <laughs> to był open.
O, shit, sorry.
No, może trochę więcej tych drobnych błędów.
Aj, aj, aj.
My bad.
Dobra, nice try.
Ale nawet one nie sprawiły, że zaczęliśmy odpuszczać, a nawet próbowałem zaskoczyć przeciwników jakimś ciekawym strzałem.
To?
Ajajaj.
O kur...
Prawie, prawie. W ostatniej minucie meczu nadal przegrywaliśmy jedną bramką i jedynie co mogło nas jeszcze uratować, to wykorzystanie błędu Kaspra lub Kubusia.
Drzwi!
I właśnie to sprawiło, że pod koniec meczu doprowadziliśmy do jego remisu. Nice! Dobrze, dobrze. Lecz Kasper nie stracił czujności i na 17 sekund przed końcem dostaliśmy od niego aerial bumpa.
O kurde. A, widzę.
No na Kaspra masz tylko. Hapa ci szuka.
A, no.
Kurde, unlucky. Jestem w stanie powiedzieć, że ta gra była najbardziej wyrównaną grą całego turnieju, ponieważ na każdą straconą bramkę z dowolnej strony była odpowiednia i szybka odpowiedź.
Nie wiem, kreatyna może. In.
Nice, super! Mogłoby się wydawać, że ta gra skończy się w overtime, lecz wtedy Kasper zrobił coś, czego nikt, nawet komentatorzy się nie spodziewali.
Poluję. Ta, widzę.
Ty.
Czekaj, dał. Dawaj, kończ. Nice!
Nice! Wygraliśmy! Ale Kasper jakiego pasa dał do mnie? Reszta pierwszych rund skończyła się tak, że z pojedynku Edek Punches zwyciężyła drużyna Punchisa, Bartonix przegrał na Draxa, a Lewy na Hipcia.
No, dał pięknego. Dobrze, dobrze, jest git, jest git.
Po grze udało się jeszcze przeprowadzić coś na wzór wywiadu.
W połowie ucięło.
Merdar,
Halo, halo!
Siema, Merdar.
Merdar, dzień
Dobra,
Siema.
dobry.
Mastermind, powiedz mi, jaki był plan i dlaczego taki zajebisty?
<laughs> Planu nie było, tak naprawdę to były nasze pierwsze dwie gierki, jakie graliśmy.
Okej, czyli rozumiem, że to, że przegraliście na początku 4-0 i później wygraliście 5-4, to czysty przypadek, mówisz, tak? To nie było zaplanowane, to nie było, nie poszliście na tarota do kogoś na TikToka, nie pytaliście się, nic.
Nie, nie, to nie było zaplanowane. Nie, nie. To, co się na początku wydarzyło, te cztery bramki, to ja w pewnym momencie nawet dwa backflipy do swojej bramki załadowałem.
Ale powiem ci szczerze, że comeback zrobiliście taki, że nie wiedzieliśmy tutaj, co się dzieje. No i ten zero second goal w ostatnim meczu, Mistrzostwo Świata. Naprawdę, byliśmy przekonani, że będzie dogrywka i być może będzie BO3, a rozegraliście bardzo krótkie spotkanie, także Merdar, gratuluję. No i pytanie, jak myślisz, jak będzie wyglądał twój kolejny pojedynek?
A WXTR-a?
Kogo chcesz w oktagonie?
Na WXTR-a i Punchisa będziecie grali następny mecz.
Znaczy, no tutaj to będzie ciekawe, bo Punches ma tutaj rangę, no nie pamiętam, C3 albo GC1, a WXTR ma SSL-a na jedynkach i 1500 na dwójkach, także wydaje mi się, że tutaj większym problemem będzie WXTR w tym meczu.
Tak, WXTR generalnie jest tym lepszym zawodnikiem w drużynie Punchisa i mają przewagę rangową nad wami. W tym wypadku mają nad wami przewagę rangową, ale delikatną. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo w meczu z Edkiem zagrali naprawdę bardzo dobrze, no ale Edek też nie miał łatwej przeprawy.
Delika, no przecież gość ma SSL-a!
Także trzymam za was kciuki, Merdar, bo daliście naprawdę dobre show. Dobra, dziękuję ci bardzo, przerzucam cię do góry, trzymaj się, Merdar, dzięki za wywiadzik.
Arka. No i tak, przyszła pora na rundę drugą, na Punchisa i WXTR-a. Good luck, good luck. O. Pierwsze problemy w meczu zaczęły się przez moje złe przyjęcie piłki od Xona. O kurde, masz to.
O.
Ajajaj.
Się odbiłem od tego, od słupka.
<laughs> Nie, my bad, my bad. Wiedzieliśmy, że problemem w drużynie przeciwnej nie jest Punches, a WXTR, dlatego musieliśmy go jakoś wywalić z boiska, aby strzelić gola.
Dobra, dostał demo.
Dawaj. O!
Dobra. On.
To jest gol. Jeszcze mi grę ścięło.
Nice.
Była to pierwsza gra, która doszła do overtime'a.
O. Dobra, już bez boosta sfauluję.
Wszystko szło jeszcze dobrze, lecz niestety zapomniałem o tym, aby nie podjeżdżać blisko do bramki przeciwnika, co skończyło się naszą pierwszą przegraną w turnieju.
O kurde. A. Masz to? Aj, aj, aj. Close, close.
Dobra, to był pełen okaz. Druga gra była już tylko walką o przetrwanie.
Dobra, bramka ci leci. Dobra, nice.
Od samego początku staraliśmy się grać dosyć agresywnie, lecz problemem były albo nasze słabe strzały, Trochę mnie poniosło.
Oj, oj, oj. Biorę lewy back.
Albo dobra obrona Punchisa i WXTR-a. Chyba gol.
In.
Nie? Ale agresywne granie nie szło w parze z dobrą defensywą.
Aj. Masz to?
Się wylałem kompletnie.
Oj, oj, oj.
Kurde. Tyle Au!
Aj, karamba.
<laughs> Tyle przyciski.
Dobra, nic się nie stało.
Natomiast bardzo szybko udało się wykonać akcję po błędzie WXTR-a i złym wyskoku Punchisa w def.
O.
Dobra, git.
Dobra, nice, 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 nice.
Super, super.
Zajebiście.
A po kolejnym kick-offie z bardzo małą ilością boosta znowu zaczęliśmy przegrywać.
Nie mam tego.
Kurde, prawie.
Aj.
W końcu, w ostatnich 30 sekundach, drużyna Punchisa pokazała nam, że pora skończyć grać w tym turnieju i ostatecznie zabrała nam możliwość wygranej.
O, o. Wave dash mi się nie z wave dashował. Nie wiem, co to było.
Pierwszą edycję turnieju streamerów od Fatala zakończyliśmy na trzecim, czwartym miejscu, a reszta drabinki poszła tak, że drugi półfinał wygrał Draxu z Amkiem, a finał skończył się spokojną wygraną 3-1 ze strony drużyny Draxa.